Cześć, hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na rozpakowanie najnowszego dziecka Symy, czyli modelu X pięć U W. Zapraszam. Drona kupiłem w sklepie gearbest kropka com. Przyszedł do mnie kurierem z Chin. Jego cena waha się około siedemdziesiąt jeden dolarów, więc będzie to jakieś trzysta piętnaście do trzystu dwudziestu złotych. Patrząc po samym pudełku, jest one dość fajnie wykonane. Zawiera wiele ciekawych informacji, ale wydaje mi się, że pudełko od Symy X pięć S C było fajniejsze z racji tego, że było takie matowe. Na górze mamy producenta Syma. Tutaj informację o trzymaniu wysokości przez drona. Model X pięć U W z kamerą F P V siedemset dwadzieścia p przesyłającą obraz po Wi-Fi. Tutaj mamy minimalny wiek dwanaście lat, zdjęcie drona i podstawowe funkcje. Na dole oczywiście tylko dane techniczne, z boku nazwa modelu, na górze również nic. Z tyłu mamy projekt przedstawiający kontroler, nowy kontroler, zupełnie nowy, wraz z telefonem. Tutaj mamy instrukcję, jak pobrać aplikację i jak sterować dronem. I tutaj jeszcze raz model i opis kamery. No to zobaczmy, co mamy w środku. Pierwsze, co się znalazło w pudełku, była to instrukcja do modelu X pięć U W z kamerą siedemset dwadzieścia p w języku angielskim. No i Syma chyba zawsze robiła dobre instrukcje. I w środku jak zawsze styropianowy kartonik z symbolem X pięć U. I w środku mamy tak: cztery zapasowe śmigła, cztery osłonki śmigieł wraz z czytnikiem kart microSD i wkrętakiem krzyżakowym, kamerą Wi-Fi H D w rozdzielczości siedemset dwadzieścia p wraz z kartą pamięci o pojemności cztery gigabajtów. Dalej jeszcze mamy uchwyt na telefon samego drona Syma X pięć U W, dedykowany akumulator o napięciu trzy i siedem dziesiątych wolta i pojemności pięćset miliamperogodzin, już z nowym złączem, nowy kontroler, który przypomina mydelniczkę, <laughs> taką dużą mydelniczkę, i o dziwo jest na nim strasznie mało przycisków. No to raczej nie będzie mi się podobało. No i w pudełku to tyle. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do oglądania kolejnych, jak i poprzednich filmów. Również wyczekuj tej recenzji, która już pojawi się niebawem na moim kanale. Zapraszam również na moją stronę, której adres znajduje się tutaj. Tutaj możesz zasubskrybować kanał, a tutaj obejrzeć pozostałe odcinki. W tym filmie to już wszystko. Do kolejnego razu. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć.